Niestety ŁKS Łódź przegrał po raz kolejny w fatalnym, kompromitującym, beznadziejnym stylu, tym razem 1-2 z Miedzią Legnica w szóstej kolejce tego sezonu i w tym odcinku podsumuję to spotkanie i postaram wam się wyjaśnić, dlaczego ta porażka to tak naprawdę nie jest zaskoczenie i dlaczego nikt w tym klubie, ani jak na razie trener, ani sztab szkoleniowy, ani działacze, ani piłkarze nie uczą się na błędach, bo niestety, ale tak to wygląda. Bo jakiś czas temu, po porażce wyjazdowej ostatniej z Chrobrym Głogów, ale przed meczem ze Stalą Mielec domowym, trener Szymon Grabowski przyznał, że jak na razie największym zagrożeniem czy takim wrogiem dla ŁKS-u w tym sezonie jest sam ŁKS, bo niestety wygląda to tak, że generalnie jeśli coś nie układa się po myśli ŁKS-u, no to potem gdy ŁKS straci gol albo po prostu te okoliczności są niesprzyjające, niekomfortowe, no to ŁKS-owi trudno wrócić do takiego meczu. No i dzisiaj w Legnicy po raz kolejny tak to wyglądało. Z Wisłą Kraków szybko Wisła strzeliła 4 gole do końca pierwszej połowy, potem ŁKS w ogóle nie potrafił się podnieść. Z Chrobrym Głogów pierwsza połowa słaba, nie było porażki, nie było przegrywania, no ale potem Chrobry wyszedł na prowadzenie, ŁKS, mimo nawet tego, że doprowadził do wyrównania, nie potrafił tego po prostu dalej poprowadzić, no i powalczyć o zwycięstwo. No i dzisiaj to samo, Miedź Legnica, dwa strzelone gole w pierwszej połowie, no i nawet w tej drugiej, gdy była ta sytuacja, gdzie można było powalczyć, no bo na około pół godziny przed końcem podstawowego czasu gry Fabian Piasecki strzelił piątego gola w tym sezonie. Świetna akcja Jurkiewicza, do którego przejdę, no ale nawet widzicie, nawet ten teoretyczny sygnał, czyli ten gol kontaktowy, który mógł coś dać ŁKS-owi, w ogóle nie dał tego impulsu, no i ŁKS mimo tego gola grał całą drugą połowę tak samo, a niestety ta właśnie szybko strzelona bramka przez Miedź, ale w sumie to była bramka samobójcza Sebastiana Rudola w piątej minucie, sprawiła, że Miedź poukładała sobie to spotkanie, a ŁKS, mimo że w sumie poprzednie mecze wyglądały podobnie jak na przykład druga połowa tego spotkania z Miedzią, to w ogóle nie potrafił zareagować, nie potrafił odpowiedzieć, no i winnych za ten stan rzeczy jest parę osób, no ale właśnie, to jest parę osób, to nie jest tak, że tylko piłkarze, tylko trener czy tylko dyrektor sportowy, ale każda z tych osób, no można powiedzieć, odpowiada w jakimś stopniu za tę porażkę, no i za to, że ŁKS na 3 mecze wyjazdowe w tym sezonie ma 3 przegrane na swoim koncie. Na pewno kimś takim jest trener, bo niestety ja wiązałem, wiążę i pewnie będę wiązał, bo niestety na pewno kimś takim jest trener, z którym wiązałem i pewnie jeszcze będę długo wiązał duże nadzieje, bo dla mnie Szymon Grabowski jest bardzo dobrym trenerem jak na polskie realia, co pokazał w Lechii Gdańsk, ale niestety no jakby po raz kolejny ŁKS nie odrobił tej lekcji, no bo Szymon Grabowski nie potrafił sprawić, żeby ŁKS podniósł się po tym szybko straconym golu, ale też jak wyglądała gra ŁKS-u, no znowu gdy Miedź wyszła na to dwubramkowe prowadzenie, to okopała się, broniła przez niemal całą drugą połowę dostępu do własnego pola karnego, ale znowu ŁKS po raz kolejny bił głową w mur i nie miał pomysłu, jak sforsować ten nisko ustawiony blok obronny przeciwnika.
Jasne, ja to rozumiem, nie wszystko w tej kadrze wygląda dobrze, bo to też to jak wyglądała druga połowa pod kątem personalnym, to tutaj Szymon Grabowski no chyba chciał mocno pokazać na przykład Radosławowi Mozerko, że nie tak miała wyglądać ta kadra, bo przypominam, że po tych dwóch błędach Książka w pierwszej połowie, gdzie jednak no był on zamieszany przy te dwie bramki, ale nie ma co też skreślać tego chłopaka, bo to był dla niego dopiero trzeci mecz w pierwszej drużynie ŁKS-u w tym sezonie. To jest zawodnik dopiero 18-letni, który ma jeszcze sporo gry przed sobą i w jego wieku, no przy też tak nikłym doświadczeniu, te błędy czy ta nieregularność, chimeryczna forma to może się zdarzyć, no ale schodzi Mateusz Książek, a jako że kontuzjowany jest Piotr Głowacki, no to na lewej obronie w drugiej połowie musiał grać Gustaw Norlin, czyli nominalny skrzydłowy i chyba sam Szwed, no jak trafił do ŁKS-u, nie spodziewał się, że kiedykolwiek w biało-czerwono-białych barwach zagra na tej pozycji. No czyli właśnie, co z tą lewą obroną, bo na dzisiaj ŁKS ma tu 18-latka, kontuzjowanego 33-latka, z którym w ogóle nie było wiadomo, czy ten kontrakt zostanie przedłużony, no i średnio to wygląda. To samo możemy powiedzieć o środku pola, gdzie ja już biję na alarm, nagrałem specjalny film, robię co mogę, ale nie chcę się powtarzać. No ewidentnie brakuje rozgrywającego w stylu Daniego Ramireza, czy w stylu Juliusa Ertalera, z którym ŁKS się interesował i którego ŁKS chciał przed startem tego sezonu. No i w drugiej połowie ŁKS, mimo posiadania w kadrze 5 środkowych pomocników, grał na tylko dwójkę właśnie piłkarzy środkowych pomocników. Bo widocznie trener Szymon Grabowski wyszedł z takiego założenia i ja mu się trochę nie dziwię, że w tej drugiej połowie ŁKS grał na 4-4-2 na dwójkę napastników, czyli na duet Fabian Piasecki oraz Mateusz Lewandowski. No i w środku było tylko dwóch piłkarzy, najpierw Wysokiński i Ernst, potem na murawie zameldowali się także Hinokio oraz Mateusz Kupczak, no ale to było naturalne, Szczepański zszedł już w pierwszej połowie, tak nawiasem mówiąc, bo widocznie trener ŁKS-u doszedł do wniosku, że dobra, nawet jakbyśmy mieli wystawić, wiecie, wszystkich pomocników w środku pola, to my i tak tam nie mamy tej kontroli, to i tak ta gra w środku nie wygląda dobrze, brakuje właśnie regulowania tempa gry piłkarza, który potrafił dłużej utrzymać się przy piłce, zagrać do przodu otwierające podanie, nieważne kogo by ŁKS tam wystawił i ilu ŁKS miałby pomocników, no to dziura będzie tak samo duża, ten problem będzie tak samo duży, tak wydaje mi się określił to trener Szymon Grabowski, dlatego przeszedł na 4-4-2 z nadzieją, że mając dwójkę tych wysokich napastników, bo zarówno Lewandowski, jak i Piasecki to są piłkarze o dobrych warunkach fizycznych, którzy potrafią się przepchnąć w polu karnym przeciwnika, powalczyć o górne podanie, po prostu o pozycję właśnie na szesnastce przeciwnika i taki był plan i stwierdził, dobra, dajemy tutaj ofensywne boki obrony Norlin, Löffelsend, przed nimi na skrzydłach Krykun, Jurkiewicz i po prostu liczył trener Szymon Grabowski, że właśnie na tych skrzydłach ŁKS wypracuje sobie przewagę, no i po prostu będą to dośrodkowania, jako że ŁKS będzie miał dwójkę napastników, no to W jakimś momencie ta piłka spadnie, Lewandowski albo Piasecki strąci ją głową i po prostu będą te gole, będą gole w drugiej połowie. No i to pokazało, że ŁKS-owi brakuje tego środkowego pomocnika, brakuje lewego obrońcy, no ale niestety to właśnie jest mój minus dla trenera Szymona Grabowskiego, że w całej tej drugiej połowie znowu jedynym pomysłem ŁKS-u na atak pozycyjny, na zaatakowanie bramki przeciwnika w momencie, gdy rywal jest głęboko cofnięty niemal całym składem na własną połowę w celu obrony dostępu do własnej bramki, no to znowu jedynym pomysłem ŁKS-u było podanie na lewą bądź prawą stronę i dośrodkowanie. Zazwyczaj to kończyło się dośrodkowaniem, nawet nie było zejść do środka strzałów albo driblingów tych piłkarzy, poza Jurkiewiczem, który wszedł bardzo dobrze. Tak naprawdę to on rozpędził sytuację, która zakończyła się rzutem karnym po faulu na Fabianie Piaseckim i tutaj Jurkiewicz zagrał super, to był jego debiut w ŁKS-ie, naprawdę bardzo dobry, dynamiczny, odważny był ten zawodnik i grał tak, jak powinien grać skrzydłowy czy generalnie piłkarz ofensywny. Nawet jeśli mu nie wyszła jedna, druga, trzecia próba driblingu, to cały czas jechał z piłką, atakował i grał po prostu odważnie, dzięki czemu ŁKS miał z tego korzyści. Naprawdę często łodzianie atakowali tą jego lewą stroną, ale to był jedyny właśnie piłkarz, który potrafił zrobić coś nieszablonowego i dzięki jego zagraniu, jego akcji ŁKS otrzymał rzut karny, ale reszta piłkarzy tego nie potrafiła zrobić, no co skutkowało tam tym, że ta gra ofensywna ŁKS-u znowu była dość statyczna, znowu brakowało pomysłu. I tu ogólnie też taka kolejna refleksja, no wracają mi czasy trenera Jakuba Dziółki, to nie jest dobra przepowiednia, ale niestety znowu potwierdzają się dwie rzeczy, czyli jeśli ŁKS jako pierwszy straci gola i no po prostu posypie mu się to spotkanie od początku, to łodzianie znów mają problemy z tym, żeby wrócić do meczu. No za Dziółki też tak było, że jeśli ŁKS stracił pierwszego gola, no to można w zasadzie włączyć telewizor, bo pytaniem będzie tylko to, ile rywal ŁKS-u strzeli goli, a nie czy ŁKS się podniesie, bo zazwyczaj tych powrotów nie było za kadencji tego trenera. To się teraz powtarza. No i powtarza się ten brak pomysłu na grę w ataku pozycyjnym, bo za Dziółki też było tak, że ŁKS potrafił mieć naprawdę wysokie posiadanie piłki, wymienić wiele podań, ale ten brak pomysłu był bardzo widoczny. No i powtarza się też to, że ŁKS w poprzednim sezonie był jedną z drużyn pierwszej ligi, która najczęściej dośrodkowywała piłkę na pole karne przeciwnika. Teraz wygląda to tak samo, więc niestety oczekiwałem, że jednak z bardziej utytułowanym i z bardziej renomowanym trenerem, jakim jest Szymon Grabowski, to będzie wyglądało lepiej. Tak samo z piłkarzami, bo o ile Dziółka mógł mówić, że ma wąską kadrę, że naprawdę to była bardzo przeciętna kadra, którą no miał do prowadzenia chociażby jesienią z zeszłego roku, Grabowski otrzymał o wiele lepszych piłkarzy, nawet biorąc pod uwagę te braki w środku pomocy czy na lewej obronie, a wygląda to niestety zaskakująco podobnie względem kadencji trenera Jakuba Dziółki, więc no tutaj oczekiwałbym po prostu od trenera Szymona Grabowskiego czegoś więcej, zrobienia czegoś więcej, wyciśnięcia z tych piłkarzy czegoś więcej, zmaksymalizowania ich potencjału, a niestety to wygląda tak, że piłkarze, którzy mieli być naprawdę gwiazdami pierwszej ligi, jak Sebastian Ernst, tu trzeba sobie zadać pytanie, czy to jest kwestia trenera, który nie potrafi go wykorzystać, czy piłkarza, który gra zdecydowanie, zdecydowanie poniżej oczekiwań, no ale właśnie oczekiwałem od ŁKS-u, od trenera i tak dalej, że tacy gracze jak Ernst będą lepiej wykorzystywani, a tutaj no, znowu duża część zawodników naprawdę z dużymi umiejętnościami, o ciekawym CV, o ciekawej przyszłości, gra poniżej oczekiwań albo po prostu nie wykorzystuje w pełni swojego potencjału, nie pokazuje na boisku pełni możliwości i to jest duży problem. Więc o trenerze już wspomniałem, o właśnie dyrektorze sportowym, o pionie sportowym wspomniałem, że konstrukcja tej kadry może być lepsza i przede wszystkim proszę Dani Ramirez, Dani Ramirez proszę, ale wracając, od piłkarzy też oczekiwałbym jednak czegoś więcej, że naprawdę ŁKS ma jedną z najstarszych kadr w pierwszej lidze, ma masę piłkarzy doświadczonych, którzy zdobywali mistrzostwa, grali w ligach zagranicznych MLS, druga Bundesliga jak Löffelsend czy Ernst, albo nawet w Polsce to często są bardzo uznane nazwiska, jak właśnie Piasecki, Krykun, Szczepański, Kraczun, wy doskonale znacie tych piłkarzy, Rudol. I nawet gdy nie idzie, gdy jest trudna sytuacja, nawet jeśli trener czy sztab szkoleniowy też nie stanęli na wysokości swojego zadania, to oczekiwałbym od takich piłkarzy, no że oni sami będą w stanie wymyślić coś na boisku, zrobić jakąś kreatywną akcję, po prostu takiego liderstwa, a niestety znowu potwierdza się, że to, że z całym szacunkiem w drugiej połowie naprawdę najlepiej w ŁKS-ie wyglądał 20-letni Adrian Jurkiewicz, ściągnięty z Centralnej Ligi Juniorów, z juniorskiego zespołu Arki Gdynia, który dzisiaj debiutował w ŁKS-ie. No to jeśli on wyglądał najlepiej, no to to też jest takie pytanie do tych doświadczonych piłkarzy w ŁKS-ie, co oni tak naprawdę chcą od siebie, co oni chcą osiągnąć na boisku, no bo tak to nie powinno wyglądać. I super, że Jurkiewicz tak wszedł, że pokazał się z tak obiecującej strony, brawa dla niego. Jeśli będzie grał tak dalej, to dlaczego ma nie wejść do podstawowego składu, tak grającego skrzydłowego potrzebuje ŁKS. Super, że tak to wygląda. No ale jednak w optymalnie funkcjonującej drużynie taki Jurkiewicz powinien być tylko docelowo takim dodatkiem, no po prostu piłkarzem, który będzie wchodził, a nie który ma po prostu kreować całą grę, a tak to w drugiej połowie wyglądało, więc ci najbardziej doświadczeni, najbardziej ograni piłkarze w ŁKS-ie, no oczekiwałbym od nich większej odpowiedzialności i zrobienia czegoś więcej na boisku po prostu, mimo wszelkich przeciwności losu, no jednak tacy zawodnicy powinni zaprezentować się lepiej. A tymczasem ŁKS przegrywa, ŁKS przegrywa w naprawdę słabym stylu i ciężko usprawiedliwić tę porażkę. Nawet przegrana 0-5 to nie powinno się wydarzyć, ale z rozpędzoną Wisłą Kraków, która odkąd gdy tylko gra w pierwszej lidze jest jednym z głównych kandydatów do awansu. To da się zrozumieć. Z Chrobrym Głogów, ciekawy projekt, może budżet nieduży, ale ciekawy trener, ciekawi piłkarze, okej, jeszcze jakoś można to przeboleć. No ale z Miedzią Legnica, Miedź Legnica u siebie po raz ostatni przed ŁKS-em wygrała na początku maja. Na 10 ostatnich meczów przed ŁKS-em Miedź Legnica poniosła 8 porażek, 1 remis i wygrała jedno spotkanie. W tym sezonie miała 1 punkt, no już po trzeciej kolejce zmieniła trenera, Wojciecha Łobodzińskiego zastąpił Janusz Niedźwiedź i Ta kadra Miedzi Legnica też wcale nie wygląda jakoś wybitnie. Większość z tych piłkarzy również na początku tego sezonu w Miedzi rozczarowywała, więc naprawdę bardzo trudno, niemal no nie da się po prostu usprawiedliwić tej porażki. No i jednak no, trzeba było liczyć, takie było oczekiwania, że ŁKS przełamie te problemy na wyjazdach właśnie teoretycznie w najlepszym możliwym momencie, czyli z Miedzią, która jest w dołku, która ma swoje problemy, która również nie radzi sobie dobrze, a tu Miedź Legnica wchodzi, strzela dwa gole, no i doprowadza do momentu, gdzie ŁKS nie potrafi się znów podnieść, no i znowu przegrywa, znowu nie potrafi wrócić do tego meczu w odpowiednim rytmie.